Dzień dobry, wicemarszałek Sejmu Stanisław Tyszka, Kukiz piętnaście.
Dzień dobry.
Panie marszałku, czy Walonia to pana nowa duchowa ojczyzna?
Wie pani co, na pewno jesteśmy solidarni z Walonią i Kukiz, Kukiz piętnaście, tak.
My, to znaczy Kukiz piętnaście.
No, cieszymy się, że chociaż polski rząd zawiódł polskich konsumentów, rolników, przedsiębiorców, to znalazło się państwo w Europie, które blokuje umowę CETA, dlatego że w efekcie tego, że jeden z regionów Belgii, Walonia, się sprzeciwia, no to rząd belgijski musiał powiedzieć weto. Zresztą tam już
Ale negocjacje zostaną wznowione dzisiaj o dziesiątej, także to jeszcze nie jest sprawa przesądzona.
w tym momencie y, korporacje, eurokraci brukselscy próbują wywierać w sposób skandaliczny presję na, na demokratycznie wybranych przedstawicieli Walonii na czele z Paulem Magnette, czyli premierem Walonii.
A czy czytał pan ten projekt?
I to jest projekt umowy.
Tak.
Bardzo głęboko go przestudiowaliśmy do tego stopnia, że złożyliśmy zawiadomienie do prokuratury. Okazuje się, pani redaktor, że polscy politycy partyjni na czele z Ministerstwem Rozwoju oceniali umowę inną niż ona jest w rzeczywistości. Dlatego, że w polskim tłumaczeniu był olbrzymi błąd. Przeinaczenie dotyczące poziomu ochrony przed produktami G M O. I my jesteśmy ciekawi, komisja już nas przeprosiła za to zresztą.
A to w ogóle było coś o G M O, bo ja słyszę cały czas od ekspertów, że ta umowa nie dotyczy G M O.
Oczywiście, że dotyczy G M O. Ona wpuści gorszą żywność do Europy i do Polski, wypierając zdrową polską żywność. I
Ale jak to wpuści, jeżeli mają obowiązywać wyśrubowane normy europejskie?
już pani mówię, w, w, tym, w tej umowie jest zapisane to, że, że państwa sygnatariusze będą dążyły do um, obniżenia y, efektów regulacji w zakresie produktów biotechnologicznych. I to jest ten...
A tak po ludzku, co to znaczy?
No to właśnie dotyczy tego, że jakby będziemy o, obniżać standardy dotyczące ochrony przed y, G M O. I ten przepis był zafałszowany w umowie. Komisja Europejska przeprosiła, ale ja, my chcemy wiedzieć, czy przeprosiła Polaków, że, że powie, zawiesiła złe tłumaczenie.
Ale kogo przeprosiła?
Natomiast my chcemy wiedzieć, kto jest winien, czy to zawiniła komisja, czy to zawiniło może Ministerstwo Rozwoju, które nie dopilnowało tego. Czyli dys- dyskutowaliśmy o złej umowie, prawda, przez miesiące.
Ale w tej, w tej chwili też mamy stosunki handlowe z Kanadą i w tej chwili też jest system arbitrażu i on jest mniej korzystny niż ten, który byłby na podstawie, obowiązujący na podstawie umowy CETA, więc właściwie o co chodzi?
Mhm. No ale my, my uważamy, że po to jest polskie sądownictwo, które nie działa dobrze, ale trzeba je naprawić, żeby ono sądziło w Polsce. A nie, nie chcemy oddawać suwerenności w zakresie wymiaru sprawiedliwości jakiemuś ciału, prawda, międzynarodowemu, które nie będzie w interesie Polski orzekało. To jest oczywiste.
No ale w tej chwili też tak jest.
To jest, z tych umów się stopniowo wycofujemy.
Może wolniej niż powinniśmy. Nawet Komisja Europejska w tym zakresie narzuca na nas pewne obowiązki, których nie realizujemy. Wycofujemy się z tych umów, które jakby umożliwiają arbitraż.
A jeżeli jednak ta umowa zostanie podpisana pomiędzy Kanadą a Unią Europejską, to co państwo popłaczą, czy, czy coś zrobią jeszcze?
No nie popłaczemy, tylko wskażemy na to, że Prawo i Sprawiedliwość ręka w rękę z Platformą i z Nowoczesną nie działają w interesie polskich konsumentów, rolników i drobnych przedsiębiorców, tylko w interesie międzynarodowych korporacji. Podejrzewam, że z różnych powodów. Podejrzewam, że...
No to jednak popłaczecie, no bo nic z tego nie wyniknie, bo to będzie tylko ta, ta, taka, że tak powiem, przepraszam za słowo, narracja opozycji.
Panie redaktor... Mhm. Ja myślę, że obywatele wtedy się niestety boleśnie przekonają szybko, że Kukiz piętnaście od początku miał rację. To, to my przywracamy powagę polskiej polityce. W całej Europie się o tym dyskutowało od miesięcy, były protesty, a u nas to, to było wyciszane, dlatego że politycy partyjni wolą dyskutować na tematy zastępcze.
Panie marszałku, projekt ustawy o Komisji Weryfikacyjnej do spraw reprywatyzacji będzie projektem rządowym. Czy to ma dla pana jakieś znaczenie? Że to nie będzie projekt poselski, czyli nie będzie takim szybkim projektem, bo to zawsze szybciej można wprowadzić, a to wymaga jednak konsultacji, rządowy projekt.
Znaczy tak, znaczy tak, te projekty, znaczy rząd Prawa i Sprawiedliwości nadużywa ścieżki poselskiej. Projekt rządowy, prawda, musi być skonsultowany i oceniony w sposób pogłębiony. Natomiast
Czyli teraz akurat nie będzie nadużywał.
teoretycznie tak, ale oni jakby puszczają ścieżkę poselską wtedy, kiedy im odpowiada, a kiedy nie odpowiada tym. Jest tutaj jeden istotny aspekt, że to będzie opóźnione. Opóźnione o kolejne miesiące. Już dawno mogliśmy powołać Komisję Śledczą Sejmową.
Czyli akurat tutaj lepsza by była ścieżka poselska, jeśli już?
Nie, jest jedno właściwe rozwiązanie, powołanie Komisji Śledczej, przede wszystkim sejmowej. Proszę zauważyć, jaka jest różnica.
Kolejnej komisji śledczej w tym Sejmie.
No drugiej, drugiej. Natomiast to jest dużo większy, dużo większa...
Ale jeszcze są różne inne projekty.
Panie redaktor, y...
Chrapka na komisję śledczą jest duża.
okej, y... nam zależy na tym, żeby y, komisja zajęła się y, polityczną czapą nad aferami reprywatyzacyjnymi w Polsce, które trwają dwadzieścia siedem lat. My chcielibyśmy,
Jedną czapą, czy to jest dużo czap?
myślę, że jest dużo czap, jest wielu wysokich polityków odpowiedzialnych za to, że te przekręty miały miejsce i to chcielibyśmy zbadać. Natomiast komisja weryfikacyjna zajmie się tylko bardzo wąskim wycinkiem. Ona zajmie się ostatnimi decyzjami administracyjnymi w Warszawie, tak? Nie zajmie się sprawami sądowymi, tak?
No jest to wierzchołek Góry Lodowej, Warszawa.
No jest, no ale, ale, ale czym jest gorszy Kraków, yy, prawda, Poznań czy Łódź, gdzie też miały miejsce przekręty?
A może też chodzi o realizm, że nie można wszystkiego naraz zrobić w jakimś określonym czasie.
No ale to w takim razie niech prokuratura działa sprawnie, yy, ale jednocześnie dlaczego nie pozwolimy Sejmowi wykonywać jego funkcji kontrolnej? Ja tego nie rozumiem zupełnie.
Ale czy klub Kukiz piętnaście zgłosi swoich kandydatów do tej komisji weryfikacyjnej, czy kandydata?
Zobaczymy, kiedy będzie projekt, czy on będzie za trzy miesiące, czy za pół roku, prawda? Zobaczymy, jaki będzie kształt tej komisji, bo już między prezentacją y, ministra Ziobro i Jakiego y, i tym, co mówiła pani premier, są różnice.
Jakie różnice?
No jest zawężenie, zawężenie tego. Oni się, podejrzewam, przestraszyli tego, że wkroczyliby w kompetencje sądów, y, naruszając, prawda, trójpodział władzy. W związku z tym jest zawężenie tego y, do spraw administracyjnych, co jest
No dobrze, to od czego, od czego państwo uzależniają, czy, czy się włączą w pracę tej komisji weryfikacyjnej?
Przede wszystkim chcemy jakby wrócić do komisji śledczej. Chcemy, żeby Prawo i Sprawiedliwość poparło komisję śledczą, żeby, bo, bo jedno z drugim się zupełnie nie, wyklu, nie wyklucza, a możemy zacząć już. Możemy zacząć już. Nas bardzo dziwi, że Prawo i Sprawiedliwość krzycz, krzyczało przez osiem lat, prawda, że Polska jest okradana.
Czyli takie ultimatum, tak?
Tymczasem żaden z wysokich polityków nie został pociągnięty do odpowiedzialności w ciągu ostatniego roku.
Panie marszałku, czyli takie ultimatum, jeżeli wy poprzecie komisję śledczą naszą, to my poprzemy projekt komisji weryfikacyjnej, tak?
Nie, panie redaktor, znaczy my w odróżnieniu od partyjniaków nie handlujemy. Jeżeli projekt będzie dobry,
Ale przed chwilą pan powiedział coś takiego, dlatego chcę uściślić.
jeżeli... Jeżeli projekt będzie dobry, to go poprzemy, ale na razie to są spekulacje. A wniosek o komisję śledczą jest na stole, Kukiz piętnaście. My w odróżnieniu od Prawa i Sprawiedliwości mniej mówimy, więcej robimy w tym, w tym zakresie.
A jeśli już ta komisja weryfikacyjna, to to powinni być eksperci spoza Sejmu, czy mogą być też posłowie?
Panie redaktor, no nie wiem, to jest, to jest bardzo dziwne zwierzę ta komisja <laughs> weryfikacyjna, naprawdę. Wąski wycinek, tylko Warszawa, to wiadomo, że to ma cel polityczny. Zobaczymy, jakie będą szczegóły. Nie, nie, nie chce mi się o tym za bardzo rozmawiać. Chciałbym po prostu...
Dlatego, że dziwne zwierzę to nie ma, nie ma znaczenia, czy to będą eksperci, czy politycy?
Panie redaktor, to nie jest mój projekt, to jest projekt Prawa i Sprawiedliwości. Niech go położą na stole, wtedy będziemy dyskutować. No prosta sprawa.
Dobrze. Wczoraj na stronie Sejmu pojawił się projekt PiSu, więc już ma pan nie tyle na stole, co na stronie w sprawie tak. Trybunału Konstytucyjnego. Drugi z trzech zapowiadanych przez tę partię dotyczy organizacji i trybu postępowania przed Trybunałem. Przeczytał pan?
Przejrzałem wczoraj wieczorem. Wie pani, to jest piąty projekt około trybunalski w ciągu roku. To jest kompromitujące dla, dla polskiego parlamentaryzmu.
I nie ostatni.
My, zaproponowaliśmy, my wiedzieliśmy, że tak to będzie wyglądało wobec, że tak powiem, braku profesjonalizmu polskiej klasy politycznej i, i tej pustej debaty publicznej. I w grudniu y, złożyliśmy projekt poprawek do konstytucji, który by zamknął całą debatę o Trybunale. Ale pani redaktor, ja mam wrażenie, że im wszystkim, nie, im, im wszystkim zależy na tym, żeby bez końca dyskutować o Trybunale Konstytucyjnym.
Ja wiem, że, że każda sroczka swój ogonek chwali, ale pytam o ten projekt.
Naprawdę. No.
Ale tutaj chodzi między innymi o to,
Ja myślę, że Polacy już jakby zupełnie nie wiedzą, o co chodzi w tym, tym, a ja, ja wiem, wytłumaczę, o co chodzi.
no to dobrze, to ja, to ja powiem, o co chodzi może. Mhm. Między innymi chodzi o to, że wedle projektu Zgromadzenie Ogólne tworzą urzędujący sędziowie Trybunału, którzy złożyli ślubowanie wobec prezydenta. No i zapis taki oznacza konieczność dopuszczenia do udziału w zgromadzeniu y, przez prezesa Rzeplińskiego trzech sędziów wybranych przez Sejm w grudniu.
No i później to umożliwi.
Piękna sprawa, pani redaktor. Chodzi tylko i wyłącznie o to, że Platforma Nowoczesna miała i ma swoich sędziów, a Prawo i Sprawiedliwość chce mieć swoich sędziów. A my powtarzamy od roku, że sędziowie powinni orzekać nie w interesie partii, ale w interesie obywateli. W związku z tym chcielibyśmy, żeby byli wybierani większością dwóch trzecich Sejmu i tak samo powiedziała Komisja Wenecka po nas już, prawda? Odpartyjnijmy Trybunał Konstytucyjny. Odpartyjnijmy w ogóle sądownictwo w Polsce. Nie może być tak, że instytucje...
Czyli co, te projekty kolejne są według pana bez znaczenia, nie prowadzą do niczego dobrego?
To są, to są, to są gierki Prawa i Sprawiedliwości, niestety rozdmuchiwane przez opozycję histeryczną w postaci Nowoczesnej i Platformy. I okazuje się, że nagle nie dyskutujemy na tym, prawda, żeby odciążyć polskich drobnych przedsiębiorców. Nie dyskutujemy o tym, żeby naprawić służbę zdrowia,
A proszę mi przypomnieć, jaką, jaką opozycja jest Kukiz piętnaście, bo już kiedyś o to pytałam. Jeżeli oni są histeryczną, to...
a my jesteśmy merytoryczną, konstruktywną i skuteczną, pani redaktor.
A, znaczy to jest...
Jest bardzo proste rozróżnienie. Um, Oni nic nie robią, my skutecznie czasami jesteśmy w stanie zmusić Prawo i Sprawiedliwość do pewnych posunięć, na przykład przyjęcia uchwały o upamiętnieniu ludobójstwa na Wołyniu, prawda? Um, Na przykład kwestii...
I co jeszcze państwo zrobili skutecznie?
Na przykład wprowadziliśmy kwestię reprywatyzacji, a nie wiem, czy pani redaktor pamięta coś takiego.
Jak to wprowadziliście kwestię?
Znaczy my, my zmusiliśmy poprzez wniosek o powołanie komisji śledczej wszystkie partie do mocnej gimnastyki, a Prawo i Sprawiedliwość, prawda, wysunęło tą kontrpropozycję komisji weryfikacyjnej. Ale nie wiem, czy pani redaktor pamięta, że rok temu pani premier Beata Szydło mówiła, że będziemy respektowali zobowiązania Polski do przyjęcia kwot tak zwanych uchodźców. Dopiero po tym, jak Kukiz piętnaście uruchomił zbiórkę podpisów, to Prawo i Sprawiedliwość się wycofało, prawda? Także to jest, na tym polega opozycja konstruktywna i skuteczna, a opozycja histeryczna po prostu tylko bije pianę, prawda, i robi awantury medialne.
A propos konfliktu wokół Trybunału, dzisiaj mija termin, jaki Komisja Europejska dała polskiemu rządowi na ustosunkowanie się do uwag w sprawie tegoż Trybunału i, i tego, co się wokół niego dzieje. Jak pan myśli, jaka będzie odpowiedź? Bo ma być odpowiedź w terminie, tak zapowiadał niedawno rzecznik rządu.
Znaczy ja nie wiem, no może to jakby to, to ten wczorajszy projekt ustawy należy też widzieć w tym świetle, tak, że może Prawo i Sprawiedliwość się przestraszyło komisji. Ja powiem w ten sposób, że nas jakby nie interesują tutaj wypowiedzi tych gremiów międzynarodowych, dlatego że uważamy, że to jest wewnętrzna sprawa Polski i smuci nas, że nie jesteśmy tego w stanie rozwiązać w środku. Natomiast to nie, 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 nie powoduje, że powinniśmy pozwalać na interwencje zagraniczne w tej sprawie.
No ale odpowiedź powinna być, czy nie, jeśli już do tego doszło.
No to jest tak, że w momencie, kiedy Prawo i Sprawiedliwość popełniło poważny błąd, zapraszając Komisję Wenecką i, i, i wpuszczając te wszystkie gremia, no to musi wypić piwo, które naważyło, no i niech teraz się bawią.
Panie marszałku, premier Beata Szydło zapewnia, że również w terminie, czyli zgodnie z planem, będzie wprowadzana reforma ustroju szkolnego. To pana cieszy, bo pan jest chyba za, o ile pamiętam, likwidacją gimnazjów.
Mhm.
Ja zasadniczo jestem za likwidacją gimnazjów, natomiast poza, y, poza tym y, uważam, że to jest jednak mieszanie w tym samym kotle y, tego ustroju szkolnictwa obecnego. Ja jestem za tym, żeby dużo większą, y, dużo więcej do powiedzenia mieli rodzice. To rodzice powinni decydować, gdzie i czego uczą się ich dzieci. Czyli jestem za powrotem do dyskusji o bonie edukacyjnym. Pieniądze idą za uczniem, prawda? I, ma, i rodzice...
No ale to chyba jest inna sprawa. No przecież rodzice nie mogą decydować, czy oni będą kształcić dzieci w systemie gimnazjalnym, czy w, w systemie ośmiolatki. Bo o tym rozmawiamy teraz.
Panie, panie redaktor, do, dobrze, tutaj jestem za tym, żeby, żeby zrezygnować z gimnazjów. Wydaje się, że one się nie sprawdziły. No to, to jest związane z nowym cyklem wychowawczym młodzieży.
Zbrodnia na polskiej szkole, tak mówi Sławomir Broniarz, likwidacja gimnazjów. To tak na marginesie.
No tak, no, no, ale co innego mówił w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, prawda, jak y, protestował y, w drugą stronę.
Ludzie się zmieniają, bo zmienia się też sytuacja czasem.
Znaczy ja tutaj rzeczywiście jakby chciałbym, żeby y, rząd przedstawił, skonsultował bardzo wnikliwie to, jakie będą efekty, efekty, prawda, społeczno-ekonomiczne tych projektów. No trzeba się zastanowić, prawda, co, co będzie w momencie, kiedy dodamy dwie klasy w zakresie infrastruktury i tak dalej, i tak dalej.
Dziękuję bardzo. Gościem państwa był wicemarszałek Sejmu Stanisław Tyszka, Kukiz piętnaście, Beata Michniewicz.
Dziękuję bardzo.
Do usłyszenia.